Witam, witam wszystkich na kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę, jak dorobić się na boxpvp tym razem, nie na Kastii S M P. Na boxpvp jak się dorobić, jak widzicie mam trzy miliony dwieście i tu jeszcze jakieś itemy, jeszcze kluczyki. Właśnie w sumie od razu pokażę bez przedłużania. Lecicie sobie, jak macie jakiekolwiek itemy, tak jak ja nawet tu jakieś szesnastki, wiecie, no to dla was może być git, ale jak macie zapasowe, lecicie do tego to pana kolekcjoner, wszystko wkładacie i zobaczcie, ile mam kas, sześćdziesiąt dziewięć koła z tego. Jeszcze zrypamy sobie ten miecz i miecz mamy za czterdzieści dziewięć koła dodatkowe. Jak widzicie, mam jeszcze klucze, więc możemy je otworzyć i zaraz wam powiem, jaki lód z tego jest. Więc ja otworzę i tego, widzimy się. Dobra, jesteśmy już po otwarciu wszystkich skrzynek, ja tu mam wszystko, właśnie będziemy wyciągać i będziemy wszystko na skup brać. Jak widzicie, mam trzy miliony trzysta, lecimy do kolekcjonera wszystko dać, mamy trzynaście koła i dajemy po prostu dalej. Widzicie, ten kolekcjoner to jest najlepsza rzecz, bo jak ktoś gra częściej niż jeden dzień na serwerze, jest chociaż, to wie, że klucze są praktycznie codziennie w mega dużych ilościach i wie, że ten serwer no po prostu jest mega free. A teraz jeszcze jest sposób na mega zarobek z tego skupu, więc po prostu korzystajcie z tego naprawdę, bo no patrzcie, no ja ile ja dwieście koła zebrałem w chwilę, dwieście tysięcy, nie? A za takie dwieście tysięcy na rynku macie darmowe voucherki na rangi, macie tu rangi, macie sakwę nawet, tam, znaczy schowek na te. Ale dobra, jeszcze pokażę wam jakieś tutaj szybkie dropowanie, może jakiegoś full tego dwudziestkę zdropuję, bo pisała na czacie wcześniej. Więc ja poszukam takiego i się zaraz widzimy się, nie? Dobra, szukamy jakichś osób na mapie, może kogoś znajdziemy, jest mega późna godzina, jest mega mało osób, ale poszukamy kogoś. Kto do trapa? Kurde, ale jakiego trapa? Gdzie on jest? Na dircie może? Nie, nie ma go na dircie. Pewnie na górce siedzi. Jest coś w górce? Chyba nie ma nikogo w górce. Coś patrzę, nie ma. Ale wejdę w sumie, zobaczę. O, jest ktoś, widziałem nick, widziałem przez chwilę nick, dobra. Wchodzimy tam. To może być free jakaś pokorna dwudziestka. Ej, dwudziestka to jest jakaś. Co to jest za borowiczek? Co są własne łeby wchodzi? Co on robi? Siłki nie mam, tylko wypitej. Chwila, siłkę sobie wypiję na tego bota. Albo dobra, biję go. Co to jest za bocik? Co on oddaje? On full dwudziestkę oddaje. Zabiłem, zabiłem, co jest? Co jest? Full level, full level, co jest? Yo, ale full eventówki rozdał. Co za pokorniaczek. Ej, dobra, bo to wygląda totalnie, człowieku, dziwne, że jakiś Stevie se lata, ja bez siłki go w ogóle zabiłem. Dobra, co jest? Dobra, lecimy sobie to od razu w sumie pokażę na skupie, ile to warte jest.
Dobra, czekajcie, sobie wracamy na spokojnie, czekajcie. Dobra, lecimy na spawna. Miał full Ewę w ogóle, co mnie bawi. Znaczy full, no brakowało jednej eventówki do fulla, ale tak poza tym. No to idziemy do naszego skupu oczywiście. I z całego, z całego jego killa mamy czterysta koła, nie? Z killa, a przypominam, mam jeszcze eventówki z niego, które możemy rozdać na rozdanie. O, stoi tu. A w sumie mu rzucę jedną. Masz schowek, ziomek. Niech się bawi. O, patrzcie, jaki szczęśliwy. No ale to widzicie, i ta topka kasy się tak nabija. Mam w sumie milion kolejny nabiłem chwilę. Więc widzicie, mega się łatwo nabija tą topkę. Klucze trzeba zdobywać, trzeba itemki zdobywać. Poszukamy jeszcze kogoś na mapie. Czekajcie, tylko sobie odłożę te ważniejsze eventówki. Poszukamy na mapie jeszcze kogoś. Może jest jakiś. Fajnie by było, gdyby ktoś był jeszcze na mapie. Dobra, lecimy. I szukamy kogoś. Jest ktoś na mapie? Chyba nie ma nikogo. Nie ma już nikogo. O, jest jakiś. trzydzieści dziewięć k Dark. Ej, może gdyby oddał? Ej, nie no, kolega chce oddać, coś czuję. Bije się ze mną, dobra. Ja mam siłkę wypitą, ale ja mam lagi straszne, dobra. Kurde, będzie tak orał. Kolego, nie oraj. Bo do trapa chcesz iść? Do trapa wchodzi, czekajcie, zamuruję tu. Dobra. No ale tu jest niezakopane, ale może, może nie ogarnie tego. Czekajcie, bo ja nie ogarniam normalnie. Czekajcie, szybko murujemy. Dobra, jest zamurowany. E, bo dobra, on mnie przekopuje, Imo, on mnie przekopuje. Dobra. Ja na spokojnie zjadłem koksa. Y, cyk, cyk, cyk. Kurde, dobra, cyk. Dobra, totem. Totem, zabiłem, dobra, zabiłem, kolejny, dobra. No to co, kolejne itemki na skup lecą. Uuu, siedemnastki, szesnastki. No to idziemy je na skup dać i pokazuję oto najlepszy sposób moim zdaniem na zarabianie, bo no nie ma lepszego sposobu, szczerze. Nie ma lepszego. Bo kopać się w sumie nikomu nie chce, tak szczerze. Dobra, lecimy, kolekcjoner, tam skup. Jego itemy były warte dwadzieścia cztery koła, no to w sumie taki ki-, a ja mie-, kurde, miecza nie zrepałem. Pamiętajcie, żeby miecze trzeba repać, bo patrzcie. Na przykład teraz moja dwudziestka jest nic nie warta. A ją zrepam. Kurde, głupotkę zrobiłem. I patrzcie, miecz nagle warty dwieście koła, nie? Ten sam. Tylko nie zrepany był wcześniej. Ale dobra, jak widzicie, mega sposób na zarobek. Ja mam oto prawie trzy, cztery miliony. To możemy zrobić, że nie wiem, co...